Witajcie na kanale Sklepiku Gosi, z tej strony Monika. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na tutorial. Będzie to tutorial na kartkę ślubną w formacie mniej więcej DL, bo nie jest to taki stricte format DL. Ja sobie tę moją bazę przycięłam na 8 na 4,5 cala, czyli właściwie potrzebujecie kawałek papieru 8 na 9 cali i składacie go na pół na długości 9 cali, czyli tutaj mamy 4,5, a tu mamy 8. Jeśli ktoś chciałby w centymetrach, to to jest 20 prawie i pół centymetra na 11,5, też prawie. Brakuje 1 milimetra mniej więcej. I to będzie moja baza. Ja tę bazę sobie wycięłam z formatu A4, z takiego papieru fakturowanego wizytówkowego. Dodatkowo z tego paska, który mi został po wycięciu bazy, wycięłam sobie jeszcze serwetkę taką z Craft Passion, bo może mi się przyda do stworzenia kompozycji. I dzisiaj chciałabym pracować w tę stronę, czyli poziomo. I teraz tak, pracować będziemy sobie na kolekcji od Scrapandme Simple Story Beige, to jest część druga. I szybciutko Wam tylko te papiery pokażę. Bardzo ładne są te papiery, przede wszystkim bardzo mi się podobają te kompozycje kwiatowe, bardzo fajne, delikatne. I jak widzicie, są też listki takie akwarelowe. Tutaj mamy takie wzorki liściaste, a tutaj taki brązik, delikatny też. Tutaj są takie przetarte, <coughs> przepraszam, przetarte właściwie groszki. I tutaj delikatnie trochę koronek. I po rogach mamy piękne kompozycje kwiatowe, a z drugiej strony już typowe groszki na jaśniutkim tle, takie brązowe. Tu mamy kompozycję na jasnym tle, tylko na górze są kwiaty takie zwisające i delikatne kwiatuszki z drugiej strony. Tutaj mamy rozetki, takie koronkowe. Ten arkusz też już jest nam znany z innych kolekcji od Scrapandme, tylko w innej kolorystyce. I tutaj też paseczki, też już znany arkusz. I tutaj taki tapetowy wzór, taki to są damaszki chyba, czy damaski, nie wiem. Też bardzo ładne. I tutaj krata. I tak by się prezentowała nasza kolekcja, na której dzisiaj będziemy pracować. Dodatkowo, jeśli jeszcze chodzi o papiery, to chciałabym wykorzystać, tu mam taki bloczek, kolekcja Truly Yours. Ja już z nią pracowałam na innym filmie właśnie dla sklepu, ale chciałabym wykorzystać może któreś z tych elementów do wycięcia. Myślałam o tej młodej parze. Zobaczymy jeszcze, co nam tam w kompozycji podpasuje. Możliwe, że w ogóle go nie wykorzystam, ale sobie go w razie czego wyciągnęłam.
Teraz tak, jeśli chodzi jeszcze o elementy takie ozdobne, to mam tak, tutaj mam kwiatki przygotowane. Te kwiatki akurat są z wykrojnika od Craft Passion. To jest ten wykrojnik. To są wykrojnik, tutaj jest napisane CP35, wykrojnik kwiaty numer 5. Kwiaty numer 5. I to, jak widzicie, są takie trzy wielkości kwiatków. Ja te kwiaty stworzyłam w sposób, w który zazwyczaj tworzę swoje kwiaty, czyli mam trzy warstwy, dwie większe płatki, jeden mniejszy, wygniecione brzegi i tylko wklejony guziczek na środek. Nie będę tutaj już pokazywać, jak te kwiaty robiłam, bo robiłam już je kilkakrotnie na różnych tutorialach i na swoim kanale, i tutaj na kanale Sklepiku Gosi, także już nie będę tego powtarzać. Przygotowane są. Dodatkowo mam tutaj napis w dniu ślubu. To jest tekturkowy napis wyembosowany białym pudrem do embossingu i embosowałam go oczywiście pudrem z Agaterii białym. Dodatkowo przygotowałam sobie jeszcze kawałek takiej tasiemki koronkowej i trochę gazy. I teraz tak, w związku z tym, że mamy miesiąc z Agaterią, czyli promujemy nasze polskie w tym miesiącu Agateria, to mam też, chciałabym użyć produktu Agaterii, o pudrze już wspomniałam. Dodatkowo chciałabym wykorzystać wykrojnik Patchwork, bardzo fajny jest ten wykrojnik i cieszę się, że go mam. Używam go często i z chęcią, bardzo fajnie mi się pracuje i tworzę kompozycję z tym wykrojnikiem. Dodatkowo mam wykrojnik listków. To są listki, które też są, że tak powiem, kompatybilne, czyli współgrają z tym stempelkiem. Ja dzisiaj go nie będę używać, już widzieliście te listki u mnie na innych filmach, też tutaj dla sklepu. Dzisiaj będę używać tylko i wyłącznie wykrojnika. Mam też przygotowaną maskę, taką w wzór liter, pismo odręczne i mam też pastę strukturalną i szpachelkę przygotowaną. I teraz tak, jeśli chodzi o listki, tak jak widzicie, nie mam tu żadnego zielonego arkusza. Część listków wytniemy sobie z tych, które są tutaj w elementach do wycięcia, ale dodatkowo chciałabym jeszcze zrobić jakieś inne swoje listki właśnie z użyciem tego wykrojnika z Agaterii. Więc pomysł mój jest taki, żeby użyć papieru akwarelowego. Ja tak bardzo często robię. Mam tutaj papier akwarelowy, to jest akurat format A5. Do tego papieru akwarelowego będzie nam potrzebna taka farbka, to jest farbka Magic Paint w kolorze Icy Avocado z fabryki decoru. Tak jak widzicie, tutaj proszek jest taki, bym powiedziała, popielaty w środku. Natomiast zobaczycie, co się będzie działo po spryskaniu tego proszku wodą. Tutaj przygotowałam sobie też wodę w buteleczce ze spryskiwaczem, także będziemy działać.
I myślę, że co? Myślę, że zabierzemy się do pracy. Zabierzemy się może tym razem nie za oklejanie bazy, tylko najpierw za wykonanie tych listków, bo to chciałabym jeszcze zrobić z Wami. A jakby całą kompozycję stworzymy sobie w przyspieszeniu tak jak zwykle. Do wykonania tych listków przyda się Wam jakaś szmatka, żeby nie zabrudzić wszystkiego dookoła. I oczywiście przyda się nam też nagrzewnica. Już w momencie, tylko tu szmatkę sobie przygotuję. Dobra. Położymy sobie, słuchajcie, na szmatce nasz akwarelowy papier i posypiemy sobie tą magiczną farbką. Tak, powiedzmy, nie jakoś bardzo dużo tego proszku, ale tak, żeby tak, myślę, że widzicie, ile mniej więcej go tutaj jest na tej kartce. O, dobra. Tyle, że on się jeszcze rozprowadzi poprzez pryśnięcie wodą. I teraz sobie to wszystko spryskamy wodą. I zobaczcie, co się dzieje, jaki jest efekt. Powiem Wam, że to jest jedna z moich ulubionych farbek. Taka niepozorna buteleczka z jasnym proszkiem, ale tak jest efektowne to wszystko. Widzicie, pojawiają się nam kolory nie tylko zielone, jak jakby wskazywało to Icy Avocado, ale też tu mamy delikatnie niebieskiego, trochę brązu. Teraz możecie sobie nawet wziąć pędzelek. Możemy sobie użyć pędzelka. Czy ja tu mam jakiś pędzelek pod ręką? Tu mam w kubeczku pędzelek mokry. I delikatnie sobie wymieszać te farbki tutaj. O, ja sobie tak tutaj przeniosę tą wodę. Widzicie, tutaj mamy piękny brązowy kolor. Możecie go trochę sobie przelać. O, albo tak zrobić, żeby ta woda nam tu trochę popłynęła i żeby jeszcze nam rozprowadziła te kolory na papierze. I teraz będziemy to suszyć. Naprawdę powiem Wam, że bardzo efektowna jest ta farbka. Teraz chwilę Wam.
Ok, nasz papier jest już suchy, tak jak widzicie, trochę się nam powyginał pod wpływem ciepła i wody też. <coughs> Przepraszam, ale zupełnie niczemu to nie przeszkadza. I teraz z tak przygotowanego arkusza będę sobie wycinała listki tym naszym wykrojnikiem z Agaterii. O, i jak widzicie, trochę tych listków nam się tutaj zmieści, przynajmniej na pewno 4 się uda wyciąć, może tutaj jeszcze z tego brzegu jakieś kawałeczki też postaram się wygospodarować. Ten wykrojnik jest o tyle fajny, że można go swobodnie rozdzielić, ten listek osobno, te 3 osobno i te 2 osobno i układać sobie kompozycję. Można użyć całej gałązki albo odciąć tylko te dwa listeczki i użyć tej strony gałązki, także dużo możliwości daje ten wykrojnik, bo jest duży i można nim wyciąć dużo listków naraz. Także ja teraz się zabiorę za wycinanie listków. Za chwilę jeszcze do Was wrócę i potem już będziemy sobie robić naszą kompozycję. Ok, są już wycięte nasze listeczki. Zobaczcie, jak pięknie się prezentują. Też fajny jest efekt, bo ten proszek jest perłowy, więc od razu dodają uroku te listki. Zobaczcie, tutaj mamy na przykład taki bardziej, nie wiem, czy to będzie widać, ten jest trochę bardziej brązowy na brzegach i nie trzeba, o, tutaj nawet są takie zacieki, ale to właśnie nadaje takiego efektu tego akwarelowego, który też w sumie jest na tych listkach z kolekcji. Także wykrojnik ten jest naprawdę super sprawą. No i co, zabieramy się już teraz do pracy. Ja oczywiście zacznę od tego, że sobie okleję naszą bazę. Pierwszy papier bazowy, 1/8 cala mniejsza z każdej strony niż nasza baza i zabieramy się do pracy.
Tak wygląda gotowa kartka. Kompozycję widzieliście, jak układałam. Tutaj na koniec chciałam dodać te kryształki, nie mogłam ich pensetą złapać. Musiałam wziąć inną pensetę, bo ta moja nie chciała mi złapać tych kryształków, mi uciekały. Te wykrojniki, jak ktoś się nad nimi zastanawia, bardzo polecam ja, bo ja się bardzo długo nad nimi zastanawiałam i w końcu je kupiłam i nie żałuję, że je wzięłam. Tak samo te listki, bo one są bardzo uniwersalne, wykorzystacie je na pewno, więc jeśli szukacie, to zachęcam, żeby sobie zajrzeć. Oczywiście. I co? Kompozycja nasza się prezentuje tak. Kartka w dniu ślubu. W końcu tak patrzyłam jeszcze, czy wykorzystać ten element z tej kolekcji od piątku 13, czy mi będzie pasował, ale chyba jednak z tego zrezygnuję. Nie chcę też tej kartki napychać różnymi elementami. Ona i tak już ma dużo tutaj elementów w sobie, a tu właściwie, tak szczerze powiedziawszy, myślałam o tej parze młodej, ale ona chyba już mi się nigdzie tutaj nie zmieści, więc zatrzymam się. <laughs> Zachowam umiar i zatrzymam się tutaj w tworzeniu tej kompozycji i to jest jakby skończona praca. Na końcu zobaczycie oczywiście jeszcze kilka zdjęć, tak jak zwykle. Zachęcam do wyzwania, jak zwykle będę zawsze zachęcać do wzięcia udziału w wyzwaniu. Tym razem wakacje, niech żyją wakacje, praca z farbą. Zapraszam serdecznie, bo to bardzo ciekawy temat, tym bardziej, że teraz na rynek nasz scrapbookingowy polski weszło kilka przynajmniej wakacyjnych kolekcji. Też są nowe HDF-ki, nowe tekturki, właśnie takie wakacyjne z różnych firm, także zapraszam, macie duże pole do popisu. Oczywiście zachęcam też do wzięcia udziału w naszej akcji Promujemy Nasze Polskie. Tak jak mówiłam już na początku, w tym miesiącu Mamy agaterię, także też zachęcam do konkursu, który zawsze się odbywa właśnie pod postem z hasłem Promujemy nasze polskie. Tam możecie wrzucać swoje prace i zawsze zostaje wybrany zwycięzca na koniec miesiąca. I co? Żegnam się z Wami. Życzę Wam wspaniałych wakacji też, <laughs> wspaniałych urlopów, jeśli planujecie. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Pa, pa, pa.